I nasz młody kolega zaczyna swój drugi przejazd kwalifikacyjny.
No tak. Oj, teraz inicjatywa z bardzo dużym kątem, nie wiem, czy to nie będzie dla niego problematyczne. Do drugiej zony bardzo fajnie przełożony już Václav Burian. Tutaj mamy minimalnie wyrzucone koło, ale nie dużo. Dociągnięcie z ręcznym. Ustawił auto w kącie Václav Burian. Jesteśmy na zonie czwartej. Tu już bardzo, bardzo fajnie i za moment trzeba wyjść do piątki. Teraz auto przeprostowane minimalnie, czyli była ta redukcja kątu. No taki fajny, bym powiedział, wręcz podręcznikowy przejazd w wykonaniu Václava Buriana. Tymczasem Patryk Detmer, czyli zwycięzca ze Słomczyna. Teraz inicjacja już z dużym kątem. Trzyma gasy. Bardzo fajnie, druga zona głęboko, jesteśmy na zonie trzeciej do krawędzi, tutaj Patryk Detmer i ja za ciebie, Patryk, mocno trzymam kciuki, dawaj dalej, leć pełnym ogniem, tu już ładnie staje na gazie Patryk Detmer, zona czwarta wypełniona całkowicie i przechodzimy do zony piątej, no i to jest taki przejazd Patryka Detmera, jaki chcielibyśmy oglądać na zakończenie kwalifikacji. Zaraz sobie o tym porozmawiamy, a tymczasem Mateusz Włodarczyk, nasze gracze i Włodan agresywnie, szybko, pełną bombą inicjuje, niestety zona druga pominięta, na trójce jest natomiast na krawędzi, teraz trzeba fajnie wpaść w rondo, to się udaje. I fajnie to rondo by się jeździło z kierownicą z prawej strony, ale to nie o tym w tym momencie. Mateusz Włodarczyk pełne zadymienie, teraz fajnie schodzi z kątu do piątki. No nie ma w ogóle ujętego gazu, więc ponownie zabije brawa. To był taki